Hej, siemanko wszystkich ludziska, z tej strony Cypis, a dzisiaj jesteśmy na Bedwarsach. Zaczynamy grę 1 na 1, 2 na 2 czy 4 na 4. 1 na 1. Chodzimy. Dobra, czekamy na graczy. Dobra, dam cięcie, wy będziecie mieli to chwilę, a już nie muszę cięcia. Czekaj sobie ustawienia graficzne, muszę czanki sobie widzowie zmniejszyć, bo mam trochę lekkie ścinki. No i jesteśmy na Bedwarsach, gdzie od razu lecimy tak, sklep, budulec. Nie, mamy ścinki, to jest najgorsze. Gdzie jest złoto? To jest tam, no to lecimy najpierw na złoto. Aha. Widzowie, ja nie ogarniam w Minecrafta. Nie umiem grać w Minecrafta. Smutek. Widzowie, smutek, bo nie umiem grać w Minecrafta. Kupię tyle. Schowam to do skrzynki. I teraz budujemy się powoli. Już prawie jesteśmy. Dobra, zatrzymujemy się. Teraz musimy wejście zrobić. Widzowie, jakby co, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. I na 5 łapek w górę robimy kolejną grę w Bedwarsy. Mamy złoto, to ktoś chyba został już wyeliminowany. Sklep. A nie, nie tutaj, tylko teraz kupujemy sobie deski albo beton. No nie mam. Deski kupimy sobie 64. Gdzie jest moje łóżko? Nigdy nie gram na tej mapie. Ale ściny, widzowie! Czemu tak łóżko mi jest? Smutek. Tak łóżko jest. No jak ja tutaj zabuduję?
Giniemy, no to smutek, bo ja nie umiem grać w Bed Wars. Lecimy na środek, czy nie? Wezmę, kupię sobie złoty, żelazny miecz. Po co kaman? Nie, to chyba nacisnąłem. Tutaj się kupywało w sumie. CypisYT. Ty jesteś głupi, nie umiesz grać w Minecrafta. To diament kosztuje smutek. A to? Łuk. Sztabki złota. Kupię. Zwykły łuk. Tak, nie mogę. Dwa złota. Poczekajcie, wezmę złoto. Nie mam złota, muszę biec po złoto i pewnie będę takim nubkiem, że spadnę. O, prawie spadłem i mówię. Jak spadnę, no to będzie smutek. Zobaczymy mojego cela w łuku. Czy umiem celować w ogóle. Ja to tak mało kosztuje te strzały? Kupimy 17 strzał. Trzeba tak. Tak. Tak, tak, tak. Teraz musimy złożyć to żelazo. Kupić sobie kochane nasze wełnę. To jest taka, 11 schowamy. Lecimy na środek. O nie, nie ten przycisk. Mam takie, widzowie, lagi, smutek. Widzowie, smutek, jak nas zwalą, no to będzie smutek. Nikt jeszcze nie skusił, no to to jest coś. Widzowie, jestem nubem. Nubem jestem. Budowałem się na środek i spadłem. Napiszcie w komentarzach CypisYT nubie. Jak słychać moją myszkę, no to przepraszam was. Prawie jesteśmy już przy diamentach. Jesteśmy na środku, mój nowy. Wow, udało. O nie! O nie, uciekamy.
Ciekawe. Teraz nas podjadą. Nie biegnie do nas. Uff. Takie szczęście. Czekaj, a za ile kosztował? 4 szmaragdy. O, nie, muszę się ze skrzynki. Ale... A siarki nie przechodzą, widzowie, jak spadnę. Kup miecz. Co się stało? Ja myślałam, że już mnie wyeliminowali. Kupię. O, to kupię. Ulepszę sobie. Nie wiem. To. Mam już ochronę. Nie stać mnie. Nie stać mnie. Oddamy to. Odłożymy. Zbiorę żelazo. Wezmę to. A, złoto nie. Jeszcze nie, złoto, złoto mi potrzebne jest, żeby kupić sobie te rzeczy. Pyku, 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 pyku. Nie stać mnie już. Mamy to. I teraz mamy wydajność 3 na każdym. Możemy spróbować po diamenty pójść. Czerwony to jest na razie, widzowie, najbardziej rozbudowany. Się trochę cykam, widzowie, chodzić po tym 6. Ja jeszcze nie wziąłem szmaragdów w sumie, widzowie. O, jak ja się, widzowie, przestraszyłem. Zawsze jak usłyszę taki dźwięk, to ja się przestraszam. Przepraszam was za to. Tak się boję. Widzowie, co wy na to, żeby kupić golema? Żeby nam chronił. Kupię golema, bo nam się przyda. I nas chronił. Tutaj? Tutaj chyba tak, golem. Nie stać mnie. Wiem, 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 widzowie. A to szmaragdy kosztuje. Ulepszę sobie miecz. Mam teraz ostrość 1. Bym sobie zbroję ulepszył. Ale nie będę. Piesa nie będę ulepszył. Wezmę sobie, kupię zbroję i to. No to zbroję. To 8 diamentów kosztuje, smutek. To odłożę już sobie. W ogóle... A, mam 7. A gdzie to jest w ogóle? Gdzie są w ogóle? Tam są szmaragdy. Ja nie wziąłem, to sobie kupię. Nie wezmę z desa zrobię. Kupię staka. Odłożę, bo jestem widzowie.
Nie umiem trafiać. Nie umiem trafiać i przegraliśmy. Podjeżdża nas. Wiedziałem, że przegraliśmy. No i przegraliśmy. Widzowie, przegraliśmy. Co to jest? Spadam. Patrzcie, patrzcie, widzowie, spad razy 5. Wracamy do spada razy 1 dam. Patrzcie na to, widzowie. I spadamy. Dobra, widzowie, lecimy kolejny raz sobie zagramy jeszcze jedną ostatnią rundkę. To będzie ostatnia rundka. I jak już przegram, no to będzie ostatnia rundka i kończymy już filmik. 2 na 2 chyba teraz spróbujemy, widzowie. Albo 1 na 1, wraz najlepiej na 1 na 1 grać. Czekamy teraz na ludzi. O, akurat. Chciał być zielonym, lubię zielony kolor, czerwony tak samo lubię. Pnęło nas. Gdzie jest łóżko, żeby nie było w jakimś głupim miejscu? O, mamy dużo miejsca. Od razu kupujemy wełniankę. I od razu budujemy się na środek, widzowie, żeby być najbardziej rozbudowani. Jestem zielony, widzowie. Jak pięknie. Czemu ja puściłem, widzowie, shifta? No i kupcia. I zaraz ktoś się dobuduje. Nie, nikt na razie nie. Widzowie, napiszcie naprawdę. CypisYT nubie. Aha, dwie sztabki mi się zrespiły w weku. Nawet nie postawiłem jednego bloku, widzowie. Jest pewien. Widzowie, boję się, że zaraz ktoś zaraz szybciej ode mnie się buduje i mnie zwali w przepaść. Chcę, widzowie, być na razie najbardziej rozbudowany, żeby mieć tą rundę w kieszeni.
Widzowie, pełny stak mi się trzebało. Tak no scam. Wywaliło mnie, widzowie. Dobra, to widzowie, koniec odcinka, jak mnie wywaliło. Cześć.